Witam Państwa, dzień dobry, Łukasz Winczura i nasz drogi gość, pan starosta Mirosław Banach. Najmniejszy ukłon, panie starosto.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Co to się dzieje? Miał pan startować do miasta, nagle się okazuje, że startuje pan do powiatu jednak z powrotem. Ciągnie wilka do lasu jednak.
No może nie ciągnie do lasu, no po tym, co się dzieje w, tutaj w naszym subregionie, ja uważam, że Tarnów jest stolicą tego subregionu i to, co się dzieje w Tarnowie, oddziaływuje bardzo mocno na, na cały subregion i e, trudno oddzielić Tarnowa i spraw tarnowskich od tego, co się dzieje w powiecie.
Ale pan bardzo silno się zasadzał na to, aby jednak zaistnieć w mieście.
No.
To jest efekt jakichś rozgrywek wewnątrz Platformy?
Nie, uważałem, że po tej, po tym zamieszaniu, które było w mieście, jestem osobą, która może dużo w tym mieście wnieść nowego i pewien spokój. U nas to łatwo to porównać, co się w powiecie dzieje, a co się dzieje w mieście.
No u was jest dużo spokojniej.
Jest spokojniej, jest, pracuje się, nie ma wielkich szarż. No, no, po ostatnim oczywiście odwołaniu poprzedniego starosty na pewno jakaś tam była nerwowość, ale to jest uspokojone i każdy pracuje. Tak był zawsze postrzegany powiat.
No a w mieście chciał być pan takim strażakiem, który ugasi te konflikty wewnątrz miasta, wewnątrz rady, tej złej atmosfery, która jest wokół naszego miasta?
Znaczy przede wszystkim
Mówię o tym, o tej wizerunkowej warstwie, bo tam kwestia afer, oczywiście rozliczanie dotacji unijnych to jest jakby zupełnie inna sprawa.
przed... Tak. No na pewno nie jestem osobą, która wprowadza wiele konfliktów, jeżeli chodzi o struktury. Byłem dziesięć lat, kierowałem strukturami i tajne wybory wygrywałem w, w stu procentach. To, to pokazuje, że da się współpracować i nie musi być żadnych poważnych konfliktów.
A jak się Platformie pracuje z PiS-em w Tarnowie, w powiecie tarnowskim?
No, ja nie widzę wielkich konfliktów. Znaczy mieszkańcy...
Czyli spełnienie popisu, marzenie z, z roku dwa tysiące piątego, siódmego, przepraszam, piątego.
Pewno tak. Spe, spełnienie przede wszystkim współpracy, bo, bo ludzie, mieszkańcy, co mieszkańców obchodzi, kto z jakiej jest partii. Mieszkańcy interesują, żeby była praca, żeby e, dzieci miały gdzie chodzić do szkoły, żeby było bezpieczniej, żeby były dobre drogi, e, a skąd kto jest, co to mieszkańców obchodzi. Mówią, weźcie, róbcie co, a nie opowiadajcie nam bajek o polityce. Nie?
No właśnie, wie pan, jednak obchodzi chyba trochę, bo bardzo często głosują jednak na partie polityczne, a nie na ugrupowania samorządowe, jeżeli popatrzymy na wybory tutaj lokalne.
No. Ale to też wynika z, wy, z, wyrazi, z wyrazistości jakby przedstawianych e, poglądów i przedstawianych swoich działań, bo to
A nie to, że się chcemy przytulić do silniejszego?
może i tak, ale to też jest, za, no nikt nie wymyślił jeszcze w świecie niczego lepszego niż partie polityczne, jeżeli chodzi o e, stabilne systemy polityczne zachodnie. No to nie jest jakieś e, mówienie tutaj, bo w tym studiu też wiele słucham pewnych ludzi, którzy Zaliczyli po pięć sześć partii i mówią, że są bezpartyjni. Nikt nie...
Kogo pan ma konkretnie na myśli?
Nie, ja po prostu nigdy nie atakuję imiennie i z nazwisk. Po prostu w ogóle obcy mi jest tego typu pogląd, dlatego że jestem politologiem i wiem o tym, znam wszystkie systemy polityczne, jakie funkcjonują na świecie. Polska ma bardzo trudny system polityczny.
Dlaczego?
Dlatego, że takie systemy polityczne zostały narzucone Niemcom, Japończykom i Włochom, Japonii i Włochom po drugiej wojnie światowej, żeby się słabo rozwijali. A my mamy dokładnie ten sam system polityczny i się dobrze rozwijamy. Wszyscy mówili, że Polacy są kłótliwi, a przy tym fatalnym systemie, gdzie politolodzy patrzą na to ze zdziwieniem, gdzie dwóch Polaków ma trzy zdania, okazuje się, że jest skuteczny i że można to realizować, co to, co pan redaktor powiedział, pokazuje powiat.
Gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania
No mogą być trzy ugrupowania, mogą mieć trzy różne poglądy na politykę, na, na, na funkcjonowanie państwa, a jednocześnie mogą sprawnie prowadzić powiat i, i może nie, ja myślę, że jest, wszystko jest to, co potrzeba i to, co trzeba robić, bo sprawnie się działa.
i ciepła woda w kranie jest.
Realizujemy inwestycje sprawnie, nie ma afer z inwestycjami, z drogami. No, nie, nie budujemy trzy lata jednego kawałka drogi, żeby, żeby ludzi denerwować. Po prostu sprawnie trzeba pracować i wspólnie, bo to, to jest najważniejsze.
Panie starosto, to już enta kampania, w której pan czynnie uczestniczy, ale jakoś tak wyjątkowo nudno jest na tej naszej arenie samorządowo-politycznej. Mówię o samej kampanii wyborczej.
No, ja myślę, że w samorządach w ogóle mieszkańcy nie lubią fajerwerków, to jest po pierwsze. Ja dużo pracuję, bo nie da się przerwać pracy, jak jest się funkcjonującym wicestarostą, więc wszyscy oczekują, żebym pracował i do końca, bo jest budowanie budżetu, pieniądze dla jednostek na przyszły rok, plany, inwestycje, rozwój, to co wszystko to projekty unijne, no to jest tak mnóstwo pracy, że ja po prostu nie mam bardzo Nie mam bardzo czasu na kampanię, muszę się do tego ze wstydem przyznać, no jak będę tą kampanię musiał jakoś zrobić.
Nie ma pan czasu na kampanię?
Natomiast jest to trudne z mojego punktu widzenia, bo ktoś by pomyślał, że jest łatwa kampania, jak się jest funkcjonującym urzędnikiem.
No ale jako wyborca, a teraz jako wyborca, jak pan to obserwuje?
No myślę, że wyborcy obserwują to, że jest mało przede wszystkim dyskusji o tym, co chce, kto, co chcą ludzie zrobić. To nie można tak, że ktoś mówi, że przyjdzie i zrobi porządek. To nie ma porządkowania. Trzeba powiedzieć, co się konkretnie chce zrobić.
Czarodziejska różdżka,
No ja zdaję sobie sprawę z tego, że w powiecie ma, bardzo dużo rzeczy zrobiliśmy. Mamy naprawdę infrastrukturę drogową prawie w całości e, dobrze po, zrobioną. Drogi powiatowe są w bardzo dobrym stanie. Mamy szkoły, mamy D P S-y w dobrym stanie, ale ludzie młodzi...
które być może będziemy musieli oddać. Mówię o budynkach. Pan starosta Łucarz kiedyś w tym studiu ubolewał, że, że no, powiat może być uboższy o parę milionów złotych, gdy przyjdzie do, do wypłacania odszkodowań.
Tak. Tak, ale to są te stare obiekty. My mów, ja mówię o tym, co wybudowaliśmy nowego. Sale gimnastyczne, nowe obiekty, w Jodówce Tuchowskiej duży nowy obiekt.
Ale ludzie nie mają pracy młodzi i to jest największym problemem i to boli nie tylko młodych, ale boli ich rodziców, bo rodzice przede wszystkim martwią się tym, że młodzi im
Wie pan, młody człowiek wsiądzie do Voyagera, pojedzie do Krakowa albo do Londynu.
też tak, ale, ale, ale to nie może być tak, że wszyscy wyjadą do Krakowa i do Londynu. Więc głównym i najważniejszym zadaniem i gmin, i powiatów w tej kadencji powinno być stworzenie tutaj perspektywy jakiejś dla młodych, czyli nowe miejsca pracy, firmy, rozwój firm.
Dobrze, gdzie? W powiecie, gdzie? Ma pan pomysł?
Nie, wszędzie można firmy tworzyć, tylko trzeba dobrą atmosferę koło tego robić. No, trzeba mieć miejsca przygotowane pod inwestycje, trzeba mieć miejsca przygotowane w takich terenach, gdzie droga nie blokuje i nie ma dwanaście ton dojazdu. No jeżeli firmy mają takie problemy, no to one się słabo rozwijają. No, stworzenie tych, o których mówiliśmy, jakichś parków takich, czyli terenów, w których może firma założyć działalność i nie ma żadnych problemów z transportem, z dowozem tirów, ze wszystkiego i nikomu nie przeszkadza, to jest e, najważniejsza rzecz.
No to w Tarnowie mamy S A G.
No ale dojazd nie jest łatwy też. Nie jest łatwy. Zapomniano o tym, że trzeba dojechać od autostrady przez Mościce i dopiero teraz wchodzimy jakby w tą, w ten, w tą rozbudowę.
I jeszcze nie pobłądzić na zjeździe wierzchosławickim, bo się jedzie między domami.
I jeszcze, no nie jest łatwo, dlatego te wszystkie rzeczy trzeba roz, dużo wcześniej przemyśleć i dużo wcześniej rozwiązywać, bo przedsiębiorcy to widzą, czy mają tutaj dobry dojazd, czy mają tutaj dobre warunki, czy gdzie indziej.
Ale trochę pan sobie strzelał w kolano, bo od siedmiu lat, od ośmiu lat w Tarnowie rządzi między innymi Platforma.
Znaczy to, to nie jest tak, bo ja się nie identyfikuję ani z ugrupowaniem, z Platformą, z moim działaniem, bo moje działanie od Platformy jakby oddzielam. Platforma to jest nasze jakby grupa, to jest grupa, to co chcemy zrobić w szerszym jakby gronie, natomiast ja nie jestem czy w, w szerszej perspektywie, natomiast ja jestem Mirosław Banach, odpowiadam za to, samorządowiec.
Samorządowiec. Ja uwielbiam słuchać samorządowców, którzy są zapisani do partii politycznych. Nie, nie jestem politykiem, jestem samorządowcem.
Znaczy nie, ja mówię, że jestem politykiem tam, gdzie działamy w grupie. Tarnów nie jest moim jakby terenem, w którym mam wpływ tam, co się dzieje i to gdybym miał wpływ, dlatego chciałem zaangażować się w Tarnów, ponieważ uważam, że można dużo więcej zrobić teraz i poprawić ten wizerunek, bo wizerunek miasta jest po prostu w katastrofalnym stanie.
No niestety, niestety, ale prost, najprostszy pomysł, jakby pan to zrobił? Zakładamy hipotetycznie, że jednak miasto, wszedłby pan do miasta, tak?
Przede wszystkim uporządkowanie tych wszystkich inwestycji, to co się dzieje.
Oddawać pieniądze czy nie oddawać?
Nie, to pieniądze tutaj nie mają takiego znaczenia.
O ba, miliony złotych.
Porządek, przede wszystkim porządek w inwestycjach. Ja prowadzę i odpowiadam za wszystkie przetargi w powiecie i nikt jeszcze nie słyszał o jakiejś awanturze w powiecie w związku z przetargami.
A B W nie wie, gdzie jest starostwo w Tarnowie.
Wygrywają przetargi dobrzy wykonawcy, bo my nie mamy problemów z wykonawstwem później.
Ale niestety jest kryterium ceny i to często decyduje.
Ja nie narzekam na to. Są warunki, jakie są, dlatego uważam, że wchodząc do miasta dałbym pokazałbym, jak to można zrobić. Bo to można zrobić. Nie musi remont krakowskiej wszystkich oburzać, nie musi wyglądać później to ona po roku tak, jak wygląda. Nie muszą inne inwestycje też tak wyglądać. Uważam, że umiem to zrobić. Wiele lat to robię i mam doświadczenie i mógłbym to spokojnie tam zrealizować i pokazać tym ludziom, jak to się robi, żeby było dobrze.
Trochę żal przemawia przez pana, że jednak nie idę do miasta.
Nie, to jeszcze nic nie jest zamknięte. Nic nie jest zamknięte.
No listy rejestrujemy do piątku.
Będzie radnym nie będę w Tarnowie, to, to oczywiście jest sprawa <laughs> zamknięta, natomiast zawsze można wcześniej czy później różnymi sprawami w mieście się zajmować. Nie wiem, jak pan przyszły prezydent będzie widział za swoich współpracowników. Być może, że będzie mnie widział tam.
A jak pan sądzi, pan Ścigała wystartuje?
Powiem tak. Mnie szkoda bardzo tej, te, jako człowieka, ponieważ znam go od liceum. Chodził do czwartego liceum, tak jak ja.
Do czwartego.
Znam go i uważam go za bardzo przyzwoitego samorządowca. Ja znam samorządowców setki. Uważam go za bardzo przyzwoitego samorządowca. Nigdy nie uważałem, nie uważam go i nie uważałem, że, że jest kimś, jakimś, kto, kto robi jakieś ciemne interesy. To po prostu w ogóle jest druga kosmos dla, dla byłego prezydenta i uważam, że to jest duża strata, to co się stało w Tarnowie. Między innymi wy, wynika to z tego bałaganu tam. Współpracownicy dosyć słabi.
Czyli uważa pan, że pan prezydent Ścigała nie ogarniał tego wszystkiego?
Myślę, że nie do końca jakby powinien tak, tak, tak dawać takie możliwości współpracownikom.
Komu? Panu Słomce-Narżeńskiemu z Platformy?
Lepiej powinien to kontrolować. Nie wiem, powinien w ogóle kontrolować lepiej. Ja mu to mówiłem wiele razy, że ponieważ się dobrze znamy, mówiłem i tak całe, cała ta sytuacja, która będzie zła w Tarnowie, odpowie za to główny prezydent, bo nie ma innej możliwości. Ludzie uważają, że on jest za to odpowiedzialny i to nie można się tego pozbyć. Ale uważam, że to jest bardzo dużo rzeczy zrobił w Tarnowie i, i, i Tarnów za prezydenta Ścigały na pewno nie był w takiej sytuacji, jakiej jest dzisiaj.
Mhm. Mhm. Panie starosto, na koniec najważniejsze wyzwanie dla powiatu. Przyszła kadencja już po listopadzie, po szesnastego listopada.
Ja tak już, tak jak powiedziałem, najważniejszą rzeczą dzisiaj jest uruchomienie mechanizmów, które spowodują, żeby w powiecie powstawały nowe firmy, żeby był do tych firm dobry dojazd, żeby powstawały nowe miejsca pracy w tych firmach, albo przynajmniej, żeby stare firmy się umacniały. No i praca, praca, praca dla młodych, bo bez tego po prostu powiat i, i miasto będzie po prostu zmniejszał się i będą ludzie wyjeżdżać.
Powiat się będzie zwijał, podobnie jak miasto. Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan Mirosław Banach, wicestarosta tarnowski, był gościem Tarnowskiej T V. Łukasz Wińczura, miłego dnia, do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję panu redaktorowi, dziękuję państwu.